Za wschodnią granicą pierwszy przystanek motocyklistów był w Stojanowie na ziemi lwowskiej. Na miejscowym cmentarzu uroczyście poświęcono kwaterę przedwojennego komendanta policji Franciszka Kaszuby, wyremontowaną z inicjatywy Stowarzyszenia Wołyński Rajd Motocyklowy. Franciszek Kaszuba zginął na służbie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, gdy gonił bandytów na Tarnopolszczyźnie, osierocając dwóch synów w wieku dwóch i trzech lat.
Postanowiliśmy mogiłę wyremontować, ponieważ była w okrutnym stanie, w rujnacji. Gdybyśmy nie przystąpili do tego działania, to ta mogiła już by w tym roku mogła przestać istnieć.
Skontaktowaliśmy się z przedstawicielami rajdu i postanowiliśmy wraz z kolegami, z koleżankami ze stowarzyszenia, że będziemy partycypować w kosztach odnowy, rewitalizacji grobowca. Dlatego też dzisiaj nasza tutaj obecność, zaszczyt, że tutaj przyjechaliśmy, możemy po wielu latach zapomniany grobowiec ponownie poświęcić, złożyć kwiaty, pomodlić się za duszę świętej pamięci Kaszuby, który też był policjantem, podobnie zresztą jak my w naszym stowarzyszeniu, te, które zrzesza policjantów, których łączy pasja i miłość do Kresów Wschodnich.
W uroczystości uczestniczyli też polscy dyplomaci i miejscowe władze.
Я щиро вдячний польському народу і щиро вдячний
Jako sołtys jestem szczerze wdzięczny Polakom i tym ludziom, którzy dzisiaj uczestniczą w poświęceniu pomnika. W Stojanowie będzie on symbolem tego, że Polacy i Ukraińcy są razem. Hasłem wołyńskiego rajdu są słowa: nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Motocykliści chcą uczcić pamięć rodaków, którzy zginęli na Wołyniu.
Naszą taką powinnością patriotyczną jest dbanie po prostu o, o, o te ofiary, e, tak rzezi wołyńskiej, jak i inne ofiary, w tym e, poległych żołnierzy z Korpusu Ochrony Pogranicza, którzy zginęli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku z naszym wspólnym wrogiem, czyli Rosją. I też e, no, pragnęlibyśmy, żeby w imię tego pojednania polsko-ukraińskiego, żeby można było te wszystkie e, ofiary tak rzezi, jak i e, tej, tej wojny, żeby mogły spocząć po prostu na, na cmentarzu święconej ziemi.
Ja osobiście czuję taką potrzebę, żeby tu być, bo te modlitwy, które są tutaj, one są konieczne w tych miejscach pamięci, przy pomnikach, przy grobach, w miejscach kaźni, w wielu miejscowościach, których nie ma. Kiedyś kolega mi podpowiedział, że wszystko fajnie, tylko księdza brakowało. No i mówi, musisz jechać. No i pojechałem. I tak już kilka lat jeżdżę. Tym bardziej chętnie to robię, bo moi dziadkowie są tu niedaleko spod Radziechowa, Suszno. No i tak w tym roku doszedłem do tego, że chyba w drugim pokoleniu to można powiedzieć, upraszczając, że jestem też uratowany, bo by mnie nie było.
Polscy motocykliści uczczą pamięć pomordowanych Polaków ósmego lipca w czasie mszy świętej w miejscu polskiej kolonii Parośl na Wołyniu, a dziewiątego lipca odbędzie się nabożeństwo w łódzkiej katedrze.